Koszulka reprezentacji Polski przywdziana, glaca przystrzyżona, także możemy kontynuować serię najpiękniejszych zwycięstw Szparumena w obronie francuskiej. W dniu dzisiejszym, w tej drugiej potyczce z tej serii przychodzę do Was z partią przeciwko zawodnikowi, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Lewon Aronian, moi drodzy, zawodnik pochodzenia z Armenii, reprezentujący obecnie Stany Zjednoczone. Duma na pewno narodowa Armenii, który jako pierwszy, jedyny w historii zawodnik z tego kraju przekroczył magiczną barierę 2800, a w piku swojej formy, oczywiście w szachach klasycznych, tych najbardziej prestiżowych, przekroczył ranking 2830. Także naprawdę legenda swego rodzaju żyjąca cały czas, świetny człowiek przy okazji. No ale oczywiście to nie zmienia faktu, że stając naprzeciw Szparumena i jego obrony francuskiej, musi liczyć się z najgorszym dla niego, najlepszym dla nas. Także zobaczcie, moi drodzy, jak też ta partia będzie dowodem na to, że niekoniecznie trzeba znać miliony wariantów i nie wiadomo jak daleko teorię, żeby móc przy pomocy obrony francuskiej rywalizować z najlepszymi na świecie. Oczywiście E4, E6. Zobaczcie, że jednak jest ta tendencja, że w drugim ruchu ci najlepsi zawodnicy odpowiadają ruchem D4, wiedzą, że to są warianty krytyczne, gdzie właśnie należy szukać swoich szans, wykorzystywać to, że my tego centrum w pierwszym ruchu ruchem E6 nie zajmujemy, tak więc białe te centrum oczywiście zajmują. D5, skoczek C3, czyli tutaj lekko inaczej niż kolega Kramnik, który zdecydował się na od razu pchnięcie pionka na E5. To ma swoje plusy, ma to swoje minusy, bo między innymi teraz dzięki temu, że ten pionek jeszcze nie stoi na E5, to my możemy wyskoczyć skoczkiem na F6, co prowadzi nas do wariantu klasycznego. Dodam jedynie, że oczywiście wielką alternatywą jest potężnym systemem system Winawera, pochodzący od imienia Szymona Winawera, sylwetki takiego jegomościa. Bardzo skomplikowane, bardzo ciekawe pozycje, na które kilkukrotnie w szachach klasycznych się decydowałem. Natomiast powiem szczerze, że o ile czasami na załapańca spoko, na jakiegoś blica czy coś, to tak metodycznie to rozgrywać, ja jestem większym fanem zdecydowanie tej opcji, którą wybrałem również w partii z Aronianem i to ona jest moją rekomendacją w kursach obrony francuskiej. W tym przypadku białe również mogą teraz przepchnąć pionka na E5, co prowadziłoby nas do wariantów Steinitza, właśnie powstających po tym posunięciu, albo mogą białe trzymać tę pozycję właśnie w duchu wariantu klasycznego, czyli takie zagranie na aktywność, ruch goniec G5, tak aby ta właśnie groźba E5 była jeszcze bardziej nieprzyjemna, ze względu na fakt, że teraz jeżeli byłby ruch białych, to właśnie po E5 my nie za bardzo mamy jak odejść skoczkiem, bo ten hetman nam tutaj podwisa. Także skoro widzimy, że ten problem z tymi związaniami tutaj cały czas nam doskwiera, to moim zdaniem ja jestem wielkim orędownikiem bicia na E4, co prowadzi nas do wariantów Berna.
w których ja osobiście się, że tak powiem, czuję najlepiej i to one właśnie też stanowią moją rekomendację w kursie. Są inne opcje. Ostatnio nowoczesna linia oddająca pionka, którą zaproponował Magnus Carlsen w słynnym blicu, na którym się spóźnił półtora minuty. To było posunięcie H6. Było też inne zagranie goniec B4 McCutcheon, ale to jest naprawdę podobnie jak w Winawerze jazda bez trzymanki. Są też takie bardzo spokojne opcje goniec E7, ale tam troszkę brakuje nam dynamiki, z której obrona francuska słynie, dlatego moim zdaniem bicie na E4 jest po prostu zagraniem najlepszym. Tutaj po biciu na E4 też mamy bardzo ciekawy wybór. Posiadając wersję Master, w tym momencie gwarantujesz sobie dostęp do obu rekomendacji, które do tego kursu obrony francuskiej mam przepracowane, ponieważ historycznie moim ulubionym zagraniem było posunięcie goniec E7, co stanowi rekomendację w wersji Master oraz zarówno dla kursantów w wersji Express oraz wersji Master mamy przeanalizowany ruch skoczek BD7, na który również się zdecydowałem w partii z Aronianem, a to dlatego, że jest to ruch, który jest po prostu prostszy, w tym sensie, że pozycje powstają może trochę bardziej pasywne, trochę mniej szalone, co nie jest do końca w moim stylu. Natomiast właśnie w partii, gdzie mamy gracza tego pokroju, to raczej pozwalamy rywalowi podejmować te właśnie ostre działania. My mamy je tylko tym bardziej czarnymi kontrować i nic nie mamy osłabiać. Tak więc skoczek BD7 było moim wyborem, skoczek F3, no i tutaj H6. Ogólnie te pozycje też mogą powstać z systemu Winawera, przepraszam, nie Winawera, tylko Rubinsteina, kiedy to my w trzecim ruchu już od razu bijemy na E4. Ja nie jestem wtedy wielkim fanem tego zagrania, bo w tej redakcji jest to o tyle lepsze, że białe, żeby zmusić nas do bicia albo sprowokować bicie na E4, musiały stracić tempo na wyjście gońcem na G5. I teraz właśnie będą musiały tym gońcem ponownie coś uczynić, dzięki czemu dostajemy w gratisie taki ruszek H6, który w wielu wariantach, co zobaczycie w sekcji teoretycznej, jest dla nas przydatny. W tym momencie zdecydowanie najpopularniejszym zagraniem historycznie jest bicie skoczkiem na F6, po którym białe najczęściej odchodzą albo gońcem na H4, albo na E3. Natomiast faktycznie ostatnimi czasy najsilniejsi gracze tego świata decydują się na oddanie pary gońców w zamian za czas, ponieważ zobaczcie, że teraz po biciu na F6 i ruchu goniec D3 białe w grze mają już trzy lekkie figury, podczas gdy my mamy tylko jedną. Długoterminowo, jeżeli białe nie uzyskają żadnej inicjatywy, to strategicznie my mamy na pewno przewagę, bo prędzej czy później te gońce dadzą o sobie znać. Natomiast właśnie na ten moment, zobaczcie, ta struktura pionkowa nie za bardzo pozwala nam ujawnić potencjał tych gońców i właśnie na to gra przeciwnik, że my tego potencjału nie ujawnimy. W ten sposób też między innymi gra kolega Bortnyk, z którym wielokrotnie się mierzyłem już w tym wariancie teoretycznym. Kolega Jakub Kosakowski też tak Pogrywał ze mną na kołówce w Pireusie, która zakończyła się w partii, która zakończyła się remisem. Także naprawdę solidni zawodnicy decydują się ostatnio na ten ruch i musimy być na niego gotowi. Ja w partii z Aronianem jeszcze na niego gotowym nie byłem. Przyznam się szczerze, że po raz pierwszy się z tą kolejnością wówczas spotkałem. No i stąd ta moja reakcja, która według komputera może nie jest najdokładniejsza. Lekko tutaj termometr podskakuje dla białych, ale też właśnie to jest fajne w obronie francuskiej, że w przeciwieństwie na przykład do obrony sycylijskiej, szczególnie jakichś wariantów Tajmanowa, Najdorfa, jeżeli nie pamiętamy, zapomnimy jakiegoś ruchu w jakimś wariancie, to nic wielkiego się nie dzieje, bo natura tych pozycji jest po prostu solidna, więc waga błędu nie jest jakaś dramatyczna, a potencjał na grę o pełen punkt jest na tyle duży, że też nie widzę potrzeby, żeby z tymi Sycylami ryzykować, chociaż oczywiście tutaj każdy może mieć swoje zdanie na ten temat. Tak więc, moi drodzy, goniec E7, bardzo naturalne zagranie. Chcemy po prostu przygotować się do zrobienia krótkiej roszady. Białe nas troszkę uprzedzają, bo ustawiają hetmana na E2, co ma sporo sensu, bo z jednej strony białe chcą zrobić długą roszadę, a po drugie, jeżeli my zrobimy krótką, to nastąpi bicie na F6, goniec F6 i hetman E4 z nieprzyjemnymi tutaj maczugami, konsekwencjami dla naszego króla, więc powinniśmy się tego wystrzegać. Tu wychodzi właśnie ten potencjał dynamiczny, który białe starają się wykorzystać dzięki przewadze figur w rozwoju. Ja, rozumiejąc zagrożenie, stwierdziłem, że zagram skoczkiem na D5. Troszkę takie zagranie, wiecie, na awanturę. Chciałbym oczywiście wskoczyć tym konikiem na F4, żeby pozbyć się tego bardzo silnego białopolowego gońca, który tutaj przy pomocy pionka z D4 kontroluje bardzo dużo kluczowych pól. No i na pewno jest to najlepsza figura teraz w obozie naszego przeciwnika. Tak więc oczywiście Aronian nie dopuszcza nas do tego zagrania. Hetman D2 na szachownicy, ale muszę przyznać, że była to dla mnie dobra informacja, ponieważ tym samym Aronian pokazuje, że hetman na E4 prędko nie stanie, a skoro nie stanie, no to my możemy już tutaj zabezpieczyć króla na skrzydle królewskim, no i teraz zająć się kolejnymi wyzwaniami, jakie tutaj posiadamy, którym na pewno jest rozwiązanie tego problemu klasycznego białopolowego gońca. Ale tak jak zobaczycie, mamy naprawdę na tyle dużo sposobów, czy to dynamicznych, czy to strategicznych, żeby ten problem tak naprawdę nie był problemem. Ale to też nie jest tak, że ten goniec będzie stał tutaj wiecznie. Zobaczcie, piękny ruch B6, taki aksjomat Paklezy nam się tutaj włącza, bo z jednej strony chcemy wprowadzić gońca na pole B7, a z drugiej strony też ruchem B6 już przygotowujemy się do uderzenia na centrum przy pomocy posunięcia C5, który jest oczywiście mile przez nas widziany. Z tego to powodu, że oczywiście chcemy otwierać pozycję, a to wynika z tego, że mamy parę gońców. A skoro mamy gońce, no to chcemy jak najbardziej te łańcuchy pionowe rywala, że tak powiem, rozwalać, pozycję otwierać i gońcami tutaj problemy rywalowi stwarzać. Przeciwnik teraz, Aronian, przeciwnik, tak, legenda szachów, wow, długa roszada.
Więc to jasno pokazuje tutaj, że Aronian nie będzie tutaj się przyglądał, jak ja tutaj pięknie chcę naprawiać i rozwiązywać swoje problemy, tylko on chce te problemy również stwarzać, prawdopodobnie gdzieś w okolicach mojego króla. Ale ja się tym nie przejmuję, goniec B7, jasne, w partii H4 jak najbardziej ma to dużo sensu, bo mamy pionka na H6 i ten pionek na H6 czasami nam się przydaje, ale czasami też jest takim haczykiem, na którym rywal może oprzeć swój atak, bo zobaczcie, że zaraz może nastąpić G4, G5, no i właśnie jeżeli mielibyśmy pionka na H7, to po G5 tak naprawdę nas to nic nie obchodzi, dalej atakujemy na króla, rywala, a tutaj jak zagramy, dostaniemy G4, G5, no to jak się nie w żaden sposób nie opowiemy, no to dostaniemy bicie na H6, otworzenie linii G i będzie po nas. Więc chcę, żebyście właśnie rozumieli, że tego typu struktura też premiuje czasami rywala w ataku na naszego króla. Ale oczywiście do tego daleko, my mamy na tyle dużo jeszcze tutaj odpowiedzi, że naprawdę daleka droga, żeby nam się tutaj coś wydarzyło, dlatego gramy C5, póki co jest naprawdę chic à la fond italiano. Goniec C2, no i dlatego właśnie, że zagraliśmy C5, no to zdecydowałem się zbić na D4, zrealizować ideę, otworzyć tutaj kilka linii na skrzydle hetmańskim, co ma sporo sensu. Minus jedynie jest taki, że troszkę aktywizujemy skoczka Aroniana, kolegi, więc to może troszkę można było pewnie wytrzymać presję, tak, zagrać jakiś hetman C7, nie pokazywać tutaj naszych zamiarów, bo skoczek z F3 stoi kiepsko. Jak pójdzie skoczek na E5, to już tutaj po CD może ta pozycja skoczka być naruszona mocno. Ale dobra, nie ma to jeszcze aż tak dużego, nie jest to aż tak duży błąd, gramy bardzo logicznie, to najważniejsze. Skoczek bije D4, hetman C7, no i zobaczcie, mamy parę gońców, a wiemy, że gońce lepiej dogadują się z jakimi figurami? Z wieżami. Skoczki lepiej się dogadują z kim? Z hetmanem. Tak więc oczywiście my chcemy wymienić hetmana, który mógłby nam stworzyć wiele problemów wokół naszego króla, tym bardziej wykorzystując fakt, że wokół naszego króla zbyt wielu figur nie ma. Tak więc tutaj na tapecie oczywiście ruch hetman F4. Dlatego Aronian gra G3, żeby do tego nie dopuścić. No i tutaj prawdopodobnie pierwszy taki troszkę taki błąd, który już jest przeze mnie rozumiany, to jeśli chodzi o ustawienie wieży, a bardziej obu naszych wież, bo zdecydowałem się na ruch wieża D8. Ruch, który oczywiście ma sporo sensu, bo ustawiamy wieżę na linii z hetmanem, ale lepiej było, moi drodzy, zacząć wieżą z F na D8. Dlaczego? No bo skoro zbiłem na D4 pionem, otworzyłem linię C, no to po jakie licho mamy teraz właśnie trzymać wieżę z A na D8, a wieżę z F8 trzymać tutaj. No prawdopodobnie chciałem, żeby ta wieża w razie czego broniła tutaj jakieś punkty, ale prawda jest taka, że ona bardziej przeszkadza królowi w razie potrzeby jakiejś ucieczki, gdy tutaj rywal by się dopchał do maczugi. Więc faktycznie grając wieża AD8, aż wręcz zapraszam rywala do zagrania hetman D3, po którym mogłoby nie być aż tak przyjemnie. A po wieży FD8, nawet jeżeli by ten hetman kiedyś tutaj wtargnął na H7, to zawsze jeszcze jakaś opcja ucieczki tutaj jest dostępna.
W partii wieża D8 jednak biję się w pierś, wieża H1. No i tutaj oczywiście ja jako zawodnik taktyczny, no to nie żadne strategiczne hetman C4, które tutaj komputer nam sugeruje, tylko aktywnie, dynamicznie zagranie E5, moi drodzy. Zagranie E5, ponieważ widzę, że skoro stoi wieża na linii z hetmanem, no to dużo musi się nam tutaj dobrego za moment wydarzyć. No i tutaj muszę się przyznać, że byłem mocno zdziwiony, bo Kasparow mawiał, że skoczek na F5, moi drodzy, wart tyle co wieża. W tym przypadku jest nie inaczej, gdyż no zobaczcie, no skoczek bije H6, tutaj grozi, dwa koniki takie potężne, nie mam jak się ich pozbyć tak naprawdę. Hetman tutaj na H6 zerka. No okej, musiałbym jakiś koń B4 tutaj szukać i prawdopodobnie jeszcze żyjemy czarnymi, ale nie jest lekko. Ten skoczek na F5 na pewno bardzo nieprzyjemna figura. Natomiast w partii skoczek B5 i tutaj już naprawdę bardzo się ucieszyłem, bo skoczek idzie na skrzydło, na którym zbyt wiele nie robi. Tak więc ja teraz już hetman C4 i jest zjedzone ciastko i posiadane ciastko i E5 i hetman C4, także klasunia. W partii hetman D3, no i teraz tak, jeżeli bym był, wiecie, mistrzem strategii, no to prawdopodobnie nawet bym nie liczył wariantów, tylko bym wiedział, że skoro wcześniej chciałem wymienić hetmany, no to oczywiście korzystam z tej sytuacji, biję na D3, na przykład po jakimś wieża D3 gram F5, potem może E4, po prostu, co prawda wymieniają się hetmany, ale pozycja jest na tyle dynamiczna, moje gońce się rozgrywają, że pozycja Aroniana jest bardzo ciężka do gry, natomiast ja oczywiście jako zawodnik, który jest z tej grupy szachistów, którzy widzą, biją i lecą po mata, nie patrzą na nic i troszkę przeceniają często swoje ataki, no to oczywiście zdecydowałem się na przyjęcie wyzwania i bicia i zbiłem dlatego na A2. Problem jest taki, że ten hetman na D3 stoi nagle bardzo dobrze. I faktycznie te problemy z moim królem mogą tutaj być bardzo duże, między innymi po ruchu goniec B1. Mogły się one tutaj ujawnić, bo po hetman A1 niestety, ale białe mają ruch skoczek ED6, po którym, no właśnie, ta maczuga tutaj cały czas sobie działa. Wisi goniec na B7, gdzieś jak spadnie goniec B7, to wisi skoczek na D5, wisi pion na E5, a nasz ten hetman tutaj sam sobie, no niewiele tak naprawdę stwarza rywalowi problemów. Tak więc oczywiście nie powinienem w ten sposób był grać, tutaj białe prawdopodobnie mają decydujący atak. Ale na szczęście dla mnie Aronian tego nie widzi i troszkę mnie to dziwi, bo jednak gracz tego kalibru, tego typu motywy powinien być w stanie zauważyć, chociaż poniekąd go rozumiem, bo ruchem C4 białe zostawiają pułapkę, na którą chciałbym, żebyście w komentarzu odpowiedzieli, co się wydarzy, moi drodzy, jeżeli ja w tym momencie zagrałbym takie najbardziej naturalne posunięcie skoczek B4. To jest pytanie do Państwa, proszę zostawcie odpowiedź w komentarzu, ja przypnę Wam serduszko i będzie mi bardzo miło, bo zobaczę tym samym, czy uważnie śledzicie te materiały. Tak więc, moi drodzy, ja dodam jedynie, że ruchu skoczek B4 w partii nie zagrałem, ale też najlepszego ruchu nie zagrałem. Zagrałem F5, taką troszkę hybrydę, bo nie przegrywam, ale też nie wykorzystałem błędu przeciwnika. Posunięcie F5, no wiecie, no ja naprawdę jestem graczem, który stara się wszelką aktywność tutaj ujawniać, demonstrować. Czasem nawet muszę przyznać po prostu w niepoprawny sposób. Bo w partii CD, FBE4, Hetman BE4, no i tak naprawdę okazuje się, że okej, mamy fajny atak na króla przeciwnika, ruch hetman A1 jest możliwy, wyciągnąć tego króla do centrum, ale zobaczcie, że ten hetman rywala też nas mocno tutaj będzie kąsał za moment. Tak więc daję szacha na 1, mam sporą przewagę na zegarze, więc sprawdzam, jakie tutaj ma podejście Aronian. Dodam jedynie, że po goniec B1 wchodzi wieża na otwartą linię, potem druga wieża wjeżdża na dwójkę, całkowicie niszcząc pozycję przeciwnika. Dlatego Aronian gra królem na D2, ja gram hetman na A5. Sprawdzam, o co tutaj chodzi. Po król C1. Aronian prawdopodobnie liczył na to, że wezmę na B5, ale to nie jest dobre wzięcie materiału, ponieważ ok, mam skoczka więcej, ale co z tego, jeśli ja za moment dostanę mata, bo po król F7 między innymi może nastąpić nawet najprostsze wieża bije E5 z jakimiś groźbami, goniec G6, hetman G6, wieża F5. Ta pozycja jest dla nas po prostu przegrana. Dlatego powtarzam ruchy, sprawdzam właśnie, troszkę liczę na to, że Aronian będzie chciał grać niepoprawnie na wygraną. Król D2 jeszcze daje rywalowi podjąć właśnie jakąś błędną decyzję, bije na F2. Kolejny ruch, który wymusza na przeciwniku bardzo dokładną grę i faktycznie wieża E2 następuje jedyne na remis. Ja gram hetman A5, no i tutaj pęka finalnie Aronian. No tutaj ego jego wzięło górę, ma 4 sekundy, pozycję, która jeżeli ktoś ma grać ją na wygraną, no to oczywiście są to jedynie czarne, ale właśnie liczyłem na to, że to ego tutaj dojdzie do głosu, że jak to tak mieć 3060 i remisować z jakimś losowym mistrzem międzynarodowym. Nie dziwię się Aronianowi i właśnie to wykorzystałem na swoją korzyść, bo po ruchu skoczek C3 białe niby zabezpieczają pionka na D5, niby bronią się przed szachem, ale umożliwiają nam piękne kopyto, wieża bije D5, wykorzystujące naprawdę mega dużo tutaj związań. Bardzo fajny jest widok, kiedy gracie sobie z najlepszymi na świecie i zastawiacie tego typu sztuczki, taktyki, no dochodzicie do takiego etapu w partii, to jest naprawdę bardzo przyjemny obraz dla oka. Hetman bije D5, białe muszą tutaj oddawać już hetmana za dwie wieże, ale mamy jeszcze tutaj dzięki tym wymianom dwa piony więcej. <clears throat> Tak więc oczywiście to powinno nam wystarczyć do zwycięstwa. Realizacja oczywiście pozostawia wiele do życzenia. Mimo tego, że zdobyliśmy dalej materiał, to troszkę tutaj za dużo pozwoliłem Aronianowi się zaktywizować. Te różnobarwne gońce dają jeszcze szansę przeciwnikowi, ale na szczęście dla mnie nie ma tutaj ruchu H5, po którym po prostu tego pionka bym sobie tutaj tym hetmanem zdobył. A po posunięciu wieża D8 ja zdecydowałem się pozycję uprościć. Goniec C3, scentralizowałem hetmana i moim planem było zwyciężenie potyczki dzięki wolnemu pionkowi A, co za moment się nawet nam dość sprawnie ziściło. Tak więc, moi drodzy, po posunięciu A3 Aronian złożył broń i tym samym, moi drodzy, zwyciężyłem z kolejnym mistrzem świata. Co prawda nie w szachach klasycznych, ale w szachach szybkich, co też jest na pewno osiągnięciem, o którym ja mógłbym tylko pomarzyć. Naprawdę bardzo fajne jest to, że w tych turniejach mogę rywalizować z najlepszymi. Oczywiście te partie nie są nie wiadomo jak traktowane przez nich na poważnie, ale tak dla mnie, dla mojej satysfakcji, dla sprawdzenia się w różnych debiutach, na przykład teraz w obronie francuskiej, to jak najbardziej jest to idealna do tego okazja i cieszę się, że takimi perełkami mogę się też z wami podzielić. Także jeżeli jesteś kursantem, to zaraz słyszymy się w kolejnej partii, a jeżeli oglądasz to na YouTubie i jesteś zainteresowany kolejnymi odcinkami, no to jutro wjeżdża kolejna partyjka. No i zapraszam oczywiście do kupna kursu obrony francuskiej, który już prawdopodobnie w momencie, kiedy to oglądasz, albo za kilka dni będzie dostępny na stronie szparumen.pl, albo w linkach pod filmem, do których właśnie pozostawię koszyk zakupowy, gdzie można tego Francuza będzie sobie nabyć. Także do jutra i do następnych analiz. Pa, pa!